Siemano, z tej strony Milo. Wiem, że tytuł was może dziwić. Jestem z Wiktorem dzisiaj, z osobą, którą w sumie poznałem się na skateparku. Cały czas śmigaliśmy. Gramy po dwóch latach w Game of Scoota.
Zabijemy się.
Ostatnio oglądaliśmy nasze odcinki stare ze skate'a i nam wróciły takie flashbacki, nie? I postanowiliśmy, że będziemy śmigać, że nagramy Game of Scoota. <laughs> I Bartwin!
Widziałeś jak czysto?
Co jest, stary? Dobra, dawaj coś jeszcze, no.
Widziałeś? Jaki progres?
Ale jest ładnie.
Widziałeś?
Nie no, ty sobie śmigałeś na pewno.
No tak, jasne. Dobra, to co teraz, Beko? Człowieku, prawie mnie zabiłeś.
Dobra, lecimy. Ogólnie jak ktoś nie zna zasad, to tak, jakie były zasady?
Brak zasad.
Ogólnie jest tak, pięć literek, jest scoot, sycy, o, o, ty. Jest pięć literek, dwie szanse na wykonanie triku, zadajemy sobie triki, no nie wiem jak to wytłumaczyć, nie, nie, nie umiem tego robić.
No, jedną szansę na zdanie, jedną bonusową próbę.
Tak? No.
Tak.
Dobra, dawaj.
Powiedz coś do kamery.
Nic, stary, nie potrafię powiedzieć, po prostu czuję się jak drewno w ręku.
Po pozdrów rodzinę, pozdrów dobrych chłopaków.
<laughs> A tak się zawsze pozdrawiam, co nie? Pozdrawiam mamę, tatę, psa, rodziców.
Trzy, cztery.
Dobra, dawaj stary, gramy w czerwego skuta dzisiaj, dobra?
No jasne. A najlepsze jest to, że ja będę dziś próbował triki, których nie próbowałem jak jeździłem.
<laughs> Wyglądasz jak ja.
Wyglądam jak orzech? Poczekaj. Zadaję brieflipa, czyli to. Na tym małym tam, tam kiedyś zęby wbiję.
Ogólnie to ja nigdy nie zrobiłem brieflipa na tym kuterku małym.
Co? Serio?
Nigdy, no. Ale wiem, że nie zrobisz.
A zakład?
Zakład, no.
O co?
O co?
No o co?
No co?
Ale to potem też się musisz założyć, bo jak przewalę, to ja nie...
Nie, nie no. O, o przekonanie, o to, że mam... Nie dobra, nieważne.
Nie masz racji.
Ja jestem pewien, że nie zrobisz z pierwszej.
Jak to się robiło?
Dobra, dawaj, nie, no dawaj, no. Człowieku, nie ma tutaj...
Dobra, nie ma sprawy.
To tamto.
Nie ma sprawy.
Ja.
No widziałeś jedną misję?
Na jedną mogę, no, ale już myślałem, że skleisz to. To ja zadam na chillku kicklessa z bęku.
On zjeżdża z tego. Przecież on się zabije. Ja się zabiłem prawie. Znaczy ja to nie zjeżdżałem, nie będę. Nie ma opcji.
Ah.
O, jak dobrze. I co powiesz, kozaku?
Powiem tak, że nie czuję nic, ale możesz powiedzieć, co ty zadajesz.
Ja zadaję to samo.
Dobra.
<laughs> Ale ja na rysie wywalę.
<laughs> Wiem.
A nie było dokładane.
No teraz było ładnie. Wiesz co?
No.
Ja mam taki pomysł, like, żebyśmy zmienili ze skuta na piga.
No. O, dobra.
Bo <laughs> to będzie trwało godzinę ponad.
Dobra, dobra.
Dobra, no to ja zadam... Kurde, może coś takiego serio na chillu, bo kickless z banku to nie wiem, czy jest chill już dla nas.
No nie jest chill.
Dobra, to ja zadam może po prostu... Dwa heale z banku.
O kurcze.
Zadaję dwa heale z banku.
<laughs> Już myślałem, że zrobiłeś. Myślałem, że będzie pierwszy P. Nie ma opcji, że ja wyskoczę z tego w ogóle.
Nienawidzę tego sportu. Ej, dobra, ja nie wiem, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy w ogóle zrobimy jakikolwiek trik. Najwyżej będziemy whipy robili same.
Się.
Co zadajesz?
Kickless pod quarter.
Uuu, to jest chyba banger już.
A, ambitnie, ambitnie, to jest banger. Pracowałem nad tym ostatnie trzy lata.
W ogóle ten skatepark tak się zepsuł. Jest wszędzie pomazany. To mega brzydko wygląda. Aż się odechciewa jeździć na nim. Jedzie zawodnik. Czy wklei?
Otóż nie. Ej, my nie zrobimy dzisiaj że ani jednego triku.
Ja zadaję ci to samo.
Ała, dobra. O kurde. No to mamy kłopoty. Mamy kłopoty, widzowie. Kłopoty Najmana.
Ej stary, zakład, że rozwalę ci trikiem, który sam mi zadałeś? Dupa. Dobra, jednak, jednak wkleił.
To jest styl. To się nie kończy.
Ej, w ogóle było tak zimno na początku, a teraz nagle w ciągu pięciu minut zrobiło się tak gorąco.
Ja nie wiem, co zadać.
Jeszcze nie umyłem włosów, nie wiem, czy mam tłuste. Ej, tu widać, że mam tłuste włosy?
Trzy whipy z bęku.
<laughs> Dobra. Ej, ale i tak dobrze.
No, ale kiedyś robiłem cztery z tego. Pamiętne czasy. Wstaw, wstaw to, wstaw ten klip.
No dobra, no kiedyś to ja stary robiłem umbrella kickless.
Dobra, wstaw ten klip, klip człowieku. Jak w tym miejscu. Tu, proszę, pokaż. Tu.
Nie, bo mi się nie chce. Dobra, ja zdaję trik, który zawsze zdawałem każdemu i nikt tego nie potrafił zrobić. Untwista.
<laughs> Znaczy to...
Co?
No to dawaj.
Dobra. To no.
A najlepsze jest to, że jak ktoś się nie zna, to on człowieku nie wie, o czym ty gadasz.
No, untwist to jest, pokażę. To jest takie coś. No tylko ja tego nie robiłem no długo.
No.
Ej, ale blisko było.
Ej, ale no właśnie, coś za blisko. <laughs> Dodaję brief flipa pod normalny quarter, bo na mały to jest za dużo na nasze możliwości chyba, nie?
Jak Wiktor zrobi teraz brit, to jestem skończony, bo nie potrafię tego. Dawaj. Chyba pierwsza literka będzie. W końcu. Ej, szczerze, pierwszy raz się cieszę, że dostali literkę.
Nie, coś tego nie widzę.
Nie wiesz.
Hmm. Dobra, biorę Ribeya. Ale ja tego nie zrobię, stary, i tak. No ja tylko zmarnuję to.
No to jest, widzowie, niehonorowy człowiek. To jest zwykła pała. <laughs>
Właśnie sobie łamię nogę.
No.
Tfu, tfu.
Nie, nie tfu, tfu. <laughs> Śmiesznie by było. No i to jest człowiek bez honoru. Bez zasad.
Su. Dobra, to ja zdaję jeszcze raz Antwista z bęku.
No to się jeszcze raz. Nie ma opcji. Ja nawet nie próbuję. No to patrz teraz.
Sketchy, ale było.
To patrz teraz, człowieku, co się tam dzieje.
Dobra, więc mamy pewną litereczkę. Jak się z tym czujesz?
Świetnie. Biorę literkę, nie próbuję. Bo złamię sobie nadgarstek i się skończy gra.
Dobrze. Play.
Ale nie, to nie dlatego, że ja nie mogę. Ja to robię dla ich dobra, żeby się gra trwała, rozumiesz?
Tak, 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 tak. No wiem, o co chodzi, mordeczko.
No masz. Poczekaj. Wi- widzą mnie?
Chyba tak, no.
Obejście poprzedniego skuta i on mi zadał ten sam trik. Ja mu zadam bardzo podobny. Chodź, chodź, ja ci nie powiem. Ja pokażę. Dalej jeszcze.
No, no nie, no weź, człowieku, nie rób tego. Będzie frajerem. Będzie frajerem. No i jesteś frajerem. A! E...
Ej, ale ja jestem wykluczony z gry chyba.
No nie, no.
Biodro mi wypadło.
Co ty gadasz?
No przysięgam ci, człowieku.
Dobra, w takim razie przeciwnik jest osłabiony, a ja zdaję też chamsko, skoro ty chciałeś chamsko, to ja zadam, na flyboxie zadam, no i właśnie nie wiem co.
To coś na twista.
Zadaję buttercupa pod flyboxa.
Nie zrobisz.
No wiem, ale może jak będę próbował trzy razy zadam, to może mi się uda za trzecim.
To dawaj.
Wierzę w to, ale...
Ale do, te, do tych trzech razy to ja, człowieku, już trzy literki ci zadam.
<laughs> A ja chcę buttercupa robić, nie?
<laughs> Dawaj.
Jak, jak się pod water wywalam.
No.
Dobra, dawaj stąd bardziej może. No i stary, będziesz miał literkę, obiecuję ci, że to zrobię.
O kurczę.
W dwóch próbach jeszcze. Proszę, zadawaj.
Kto?
Ty.
Kto pytał?
No.
<laughs> Dobra, zadaję whip umbrella pod ten quarter. Ja nie wiem, czy ja, po, czy ja z tego zjeżdżam.
Zjedziesz. Dawaj drop.
Stary, ja się z bęku prawie wywaliłem.
Ja w ogóle tutaj kiedyś dropałem w to, yy, kręciłem sobie triki na sucho i w drop w to i rozwaliłem sobie brodę.
Ja pamiętam naszą rozmowę wtedy nawet.
No, <laughs> ja też pamiętam.
Ale lepiej nie mówisz. Ej, ale się boję zjechać trochę.
Dawaj. Ja zjechałem. <laughs> Jaki masz kask przekrzywiony.
Oła.
Zadaję jeszcze raz buttercupa pod to i teraz wklejam.
Nie mów o deklaracjach, człowieku, żadnych.
No stary, ja nie pamiętam, jak się triki ląduje na dwie nogi. Su.
O.
Ale ciepło jest.
No jest gorąco, a było mega zimno. Wiktor zadał trzy whipy z banku. Gdzie wklei? Raz, dwa, trzy.
Ej, dobra, nie dam rady. Nie dam rady.
Ja zadaję ostatni raz buttercupa pod to. Tylko tym razem wklejam.
Ej, bo osa mnie żądli. Kurde. A!
Uuu, hej, stary! Ja to odjechałem! Patrz! Patrz na mój deck.
Ja widzę.
Widzisz to?
Widzę.
Ja stary odjechałem tak. To się liczy czy nie?
No liczy, no jak nie liczy, no liczy.
Odjechałeś.
Ej, to jest chyba, to był chyba mój najbardziej sketchy trik, jaki zrobiłem kiedykolwiek.
Nie, ja miałem gorsze.
Hulajnoga mu wleci.
Biorę literę i zadaję, no, P, no, i zadaję jeszcze raz to.
Czyli masz P I.
Tutaj, w tym miejscu. O kurczę.
Whip umbrella.
<laughs> Mój pan rano. Tylko żebym ja to zakręcił w ogóle.
Czy zrobi, czy zrobi, czy zrobi? O kurde!
O kurde. Ej, ale ja się prawie zabiłem, bo to tak nie powinno się lądować.
Ej, to blisko było. No widziałem. No, bo ty stary zlądowałeś od Inwarda.
No.
Tak mocniej, no.
No, no. A to się nie powinno tak robić.
Zadaję dwa heale z banku.
Dobra, a powiedz to tak fajnie, a nie tak oficjalnie, jak jakiś, jakbyś leszczem był.
Dobra. Hej, jestem Milo. Instagram Milo Mazur dwieście.
Dobra, weź człowieku. Co, co ty zrobiłeś?
Dwa heale, a co? Bro.
Dobra, on się tego nie spodziewa. Whip rewind z Flyboxa.
Dobra, tego się akurat serio nie spodziewałem i nie spodziewałem, bo mówił mi jeszcze przed chwilą, że nie potrafi z tego wyskakiwać. Debil. Ja wezmę tego Jap- Japonka. <laughs> Jaki Japonek?
Stary, ale to z grzybem jest.
No wiem.
Ej, ale ja jadę z tego?
Zjedziesz. Raczej. No zjedziesz, zjedziesz. Zadaję trik ostateczny na flyboxie i będzie to heel rewind.
O kurczę. O kurczę.
<laughs> W zębach, stary. Ej, dobra, jednak kickless whip.
Kickless whip, o kurczę.
Kickless whip. Yy, on zadaje trzy sześć z flatu. To jest trik, który zawsze sprawia mi dużo trudności, bo nie potrafiłem rotacji. Więc zobaczymy, czy to wkleję. I czy on wklei.
Powtórkę, daj mi powtórkę. Masz dwie literki, mam dwie literki.
Dobra, nie, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ja ci daję powtórkę.
Daj mi powtórkę.
Tak po przyjacielsku, że zawsze byłeś w potrzebie mojej. Yy, no.
O.
Dobra, ale się w kolano walnąłem.
Au! <laughs> Zaliczam ci to.
I literka. Ribeja nie masz.
Fuck, właśnie zapomniałem, że nie mam replaya. Dobra, ja zdaję jeszcze raz kickless whipa kończyć teraz.
O kurczaczki.
Ciężko jest, naprawdę jest ciężko już.
Chcę pozdrowić Łukasza Demona.
Czemu?
No bo jest świetny.
Serio.
Dobra, ja zadaję to na tej przeszkodzie.
Chcesz kask?
No tak.
Save this first. <laughs> Ej, ale tak ładnie zakręciłeś smooth.
Ja wam coś pokażę. Masz na szerokokątnym?
Tak.
O tak daj, co nie?
A! Moje jaja! Ale jest stary. Bolą mnie stare jaja przez to.
<laughs>
Śmieszny, śmieszny żart.
Przeżyjesz.
No i teraz ja. Ja zadaję za to, <laughs> za te jaja, dosłownie jaja, heel rewinda na flyboxie.
Kask.
A co robisz?
Ja nie powiem nawet słowa, ja po prostu to zrobię.
Dobra. No, czy zrobisz, to inna kwestia.
Nie, właśnie zrobię.
Dobra, jak ty zrobisz coś w drop, to kończymy przyjaźń. sto procent.
Co?
Nie, nic, mówię do widzów. Whip drop zada. Whip drop. A. To, a co, co chciałeś zrobić?
Zdymki, co? Dwa whipy, no.
Dwa whip drop? Uuu, ambitnie.
Ambitnie, ambitnie, no.
No. A ja zdaję jeszcze raz to samo co wcześniej, tylko teraz robię i kończymy piga.
I bardzo dobrze.
Już mamy tak dość, jest P i do P. Teraz zdaję Wiktor. Ja już nie mam siły.
W dół.
Wiktor zadaje rurę na bank. Nie no.
Nie, nie w dół, ale no.
Stary, teraz powinienem tutaj wkleić ten klip.
Wklej go.
Pamiętasz?
Wklej go, proszę cię, wklej go.
No dobra, w sumie to już mogę.
No, wklej go.
<laughs>
Co ty odwaliłeś?
Jest zmiana triku jednak chyba.
Jest, jest. No takie, tak, tak jak pokazałem.
Tak to? Ostatni raz heel rewind.
<laughs> Tak się kiedyś motywowało koleżków. I koniec. <laughs> Nie, tego nie zrobię.
Dobra, wkleiłem to sketchy, ale no przynajmniej wkleiłem. Jeśli Wiktor teraz tego nie zrobi, to przegrywa. Dwie próby jeszcze.
Ostatnia! Wklej. Jest! Jest!
Nie.
Mamy to zwycięstwo.
Ja to zaliczam.
Tylko zwycięstwo. Stary, dzięki za tą zaciętą, ciężką walkę. Game of Pig. Dobra, dzięki za oglądanie. Czy widać w ogóle?
Mnie?
No.
No.
No, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.